InventionMed naprawdę ma coś niesamowitego, z pewnością mogę powiedzieć na skalę międzynarodową. Jest to rozszerzona rzeczywistość w połączeniu z, jakby z podwójną z imersją, czyli nie tylko widzimy, ale dotykamy dane przedmioty i zastosowanie jej w medycynie no, jest ogromne. Ten obszar nas interesuje, bardzo interesuje i połączenie Centrum Badawczo-Rozwojowego, interdyscyplinarnego Centrum Badawczo-Rozwojowego, jakie posiada SoftBlue, czyli mechanika, konstrukcja, informatyka, elektronika, plus ewentualnie jakieś elementy chemii daje możliwość zbudowania wspólnie znacznej przewagi konkurencyjnej. I to jest jakby główna misja tutaj, która nam, nami kieruje. Ich pomysł, nasze możliwości. To, to jest jakby to, co było główną przyczyną wspólnego, powiedzmy, jakiejś współpracy, połączenia i naszej inwestycji w tym kierunku. To jest projekt InventionMed dotyczący budowy Centrum Badawczo-Rozwojowego, czyli takiego wirtualnego szpitala. I to jest właśnie to, co mówiłem, rozszerzona rzeczywistość połączona z, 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 jakby z podwójną imersją, czyli możliwość e, nie tylko jakby e, widzenia danego przedmiotu w rozszerzonej rzeczywistości, ale również jego, e, jego czucia. I to jest jakby element, który będzie rozwijany w tym szpitalu wirtualnym i otrzymaliśmy na Centrum Badawczo-Rozwojowe od ministerstwa grant na budowę takiego centrum wraz z dofinansowaniem o wartości blisko, przeszło chyba szesnastu milionów złotych. I w tym kierunku chcemy to również realizować razem z InventionMed i w tym brać udział. Te rozwiązanie będzie dostępne w Polsce, te rozwiązanie już jest dostępne i testowane w Polsce i te rozwiązanie bardzo chcemy i robimy wszystko, już w tym momencie się dzieje, żeby te rozwiązanie było obecne na rynkach zagranicznych. Współpracujemy z uczelniami, z naszym Centrum Badawczo-Rozwojowym, gdzie pracują naukowcy i jest jakby kwestia testowania pilotażu tego urządzenia i to urządzenie jest, można powiedzieć, na końcowej fazie, znaczy ono już może być w tym momencie wdrażane, ale jest ulepszane po prostu, coraz bardziej jakby jakościowo polepszane jego, jego wersje.